Ho, ho! Nie będę tego jak. Dzień dobry wszystkim, dzień dobry, siemaneczko. I teraz tak. Długo mnie nie było, więc zacznę szybko, krótko i zwięźle. Wszystkim oglądającym, subskrybentom, tym, którzy mnie lubią i tym, którzy mnie nie lubią. Panie i panowie, wszystkiego dobrego, zdrówka, pieniędzy i co by wam się auta nie sypały na ten nowy rok. I dzisiaj tak, mamy troszeczkę roboty, a więc Leksik Tomasza. Co robimy? Wymienić trzeba laczki, sprawdzić trzeba zbieżność i będziemy wymieniać olej w skrzyni. To jest hybrydka rx400h. Wymiana w skrzyni właśnie oleju. Zrobimy pukaneczkę. Tu wchodzi 4 tam i pół litra około. 4,2 niby, ale to w zależności od tego, jak spuścimy. Wziąłem 10 litrów SP-Matic 4036. I teraz tak, najlepsze co z tego wszystkiego będzie, to omówimy jedną jeszcze ważną sprawę, moje robaczki. A więc tak, jak pamiętacie mojego starego FOXWELLa, to była najtańsza wersja, która robiła naprawdę robotę. A tu mamy drugą skrzyneczkę i to też jest FOXWELL. I niech was nie zdziwi, ale wygląda identycznie, ale to nie jest to samo. Dlaczego? Tu mamy wersję NT680 Pro, a tu mamy wersję NT624. Całkowicie inne systemy. Ten kosztował mnie jakieś 300 zł w 2018, a ten kosztował mnie 3000. Dostałem go w prezencie i teraz co ten skurwiel potrafi? Natomiast, to znaczy się no, otóż ten byczek ma coś takiego jak drugą kieszeń. W drugiej kieszeni posiadamy aż 13 w sumie złączek do Mercedesa, do BMW, do Mazdy, do Toyoty, tu jeszcze jakaś Toyota, Kia, GM, czyli General Motors, DU, Nissan, Honda i tu jeszcze dodatkowych kilka, czyli łącznie 13 złączek. Jest to wszystko poniżej roku tam generacji OBD2.
I ta kosiarka potrafi robić adaptację praktycznie wszystkiego. Wtrysków, koła skrętu, zawieszenia pneumatycznego, hydropneumatycznego, adaptację skrzyni, adaptację nowego akumulatora, wymiana oleju w skrzyni, też no dosłownie ta kosiarka robi kurwa praktycznie wszystko. Jeśli chcecie mieć, i co najlepsze, ten Foxwellik kosztował mnie 3000, ale najważniejsze jest to, że naprawdę łyka wszystko. Dlatego go kupiłem i wolałem ten model niż jakieś tam VCDS-y i w ogóle, bo VCDS najczęściej tylko grupa waga, a jak wam wiadomo, ten Foxwellik łyka Saaby, nie Saaby, wszystko, co po prostu jeździ na naszej planecie. No i postanowiłem nie zmieniać już firmy, bo jestem w pełni oddany Foxwellowi. Kupiłem nowszy model. <clears throat> Bardzo, bardzo zachęcam lub polecam. Jest to zajebista kosiareczka. Już go przetestowałem w nowym Land Cruiserze. Błąd ciśnienia powietrza w oponach. Nie da się z wewnątrz, z kokpitu usunąć. A on zrobił to w przeciągu 20 sekund. Także naprawdę kosiarka wspaniała. 3000 zł. Jeszcze się go muszę świetnie nauczyć, bo tu jest inne oprogramowanie niż tu. W zestawie macie kartę pamięci i tam kilka innych pierdół. Także naprawdę zarzynacz zajebisty, aczkolwiek widzicie, jaka różnica. Tu jest tylko komputer, a tu jest komputer, całe wszystkie okablowania. Naprawdę zajebista maszynka. I jak zrobimy wymiankę oleju w skrzyni w Lexie, to będzie trzeba szczytać błędy, zrobić, zaprogramować właśnie tą wymianę oleju w skrzyni i zobaczymy w ogóle, co będzie. Podepniemy sobie Lexika pod to, zobaczymy, jak ta kosiarka działa. Także miłego oglądania, robaczki, piąteczka, trzymajcie się i zaczynamy.
A więc tak, robaczki. Laczki z kolcami już wrzucone. Oczywiście tak samo znowu piasty ładnie wyczyszczone, wszyściusieńko ładnie grafitem. Felgi tak samo, nie zapominać o tym. Od razu sprawdzić sobie zaciski, czy prowadnice, wszystko ładnie chodzi, wszystko ładnie zrobione. Lekki jest nalot na tarczkach, ale to jest dosłownie pyłek, bo autko chwilkę stało. No miesiąc stało, bo niestety byłem poza zasięgiem. No ale wszystko cacy, wszystko zrobione. No i teraz biorę się za olej w skrzyni. To jest automacik. I teraz tak, zaraz do wszystkiego dojdę, ogarnę, dowiem się co, jak, gdzie, po co i dlaczego. I zrobimy tak, że po prostu podam wam wskazówki, jak to najlepiej zrobić. Mam nadzieję, że misja się ładnie uda. No i co, bierzemy się do robotki. Potem poleci nowy autoskan. Pokażę wam, jak on radzi sobie z Leksikiem, bo sam jeszcze muszę go zrozumieć, obcykać wszystko i także najwięcej chyba tutaj tej roboty z tym wszystkim to zejdzie właśnie z tym komputerem, żeby to ogarnąć. No ale zobaczymy co i jak. Także statywik i miłego oglądania. No i teraz tak, robaczki, zlałem olej. Co jest fajne? Fajne jest to, że tu ta skrzynia się wylewa i wlewa olej tak jak w zwykłej manualnej. I coś wam teraz pokażę. Samochód ma przebieg 230 tysięcy, tak? Nigdy nie był wymieniany olej. Skrzynia, jak i dyfr tylni jest suchutki. Widać na podkładce, że to jest serwisowe, nigdy nie było odkręcane, nie ma syfu w ogóle pod tym. Sucha skrzynia, suche dyfry i teraz tak, 230 tysięcy przebiegu. Tu mamy nowy fluidzik, a tu mamy używany.
Jakby ktoś patrzył. Więc i druga sprawa. Ten samochodzik Tomasz kupił od jakiejś starszej chyba pary, z tego co mi wiadomo. Nie był upierdzielany, więc no skrzynia przeżyła 230 tysięcy bez wymiany. Ewidentnie niestety widać po podkładce, że nigdy w życiu nie była odkręcona. Czyściusieńko, suchutkie. No i wielkiej różnicy nie ma. No z tym, że po tylu latach, od 2006 czy 2007 roku, nawet jak było jeżdżone grzeczniutko, co się dzieje? No dzieje się tak, że pomimo, że jest olej czysty, on traci swoje właściwości, więc mimo wszystko zaleca się wymianę co 50 około tysięcy, a nie co 230. No i we wiaderku czystym to tak wygląda, ale naprawdę nie bójmy się, to tylko tak wygląda, bo jest we wiaderku, ale jak ruszamy, to tak jak mówię, no taki kolor. Nie ma tragedii, naprawdę mogę powiedzieć, że jest piknie, aczkolwiek należałoby, wypadałoby wziąć i wymienić, więc będzie wymieniony. Jego ma wchodzić około 4,2 litra, może 4,5, jeśli opróżnimy dobrze skrzynię. A zrobiłem tak, że zlałem, odpaliłem go jeszcze, przeszłem przez biegi, no i odkręciłem jeszcze raz, no także jeszcze się zlało. To wiaderko to jest po prostu tylko tak, żebym widział czystość tego oleju, a tam reszta się już do oryginalnego zlewu zlała. No i teraz zrobimy proces zalewania. Zalewania. Podepniemy kompa, będziemy się bawić kompem. Pokażę Wam, jak z tym kompem to wygląda, jak tam skrzynię czyta i w ogóle. A zaraz go jeszcze szybko podniosę i pokażę Wam od spodu, że wygląda normalnie wlew i zlew idealnie, tak samo jak w zwykłej skrzyni manualnej, czyli koreczek na imbus 10 mm. Z góry, z tyłu za układem różnicowym jest wlew, tak samo 10 mm imbus. I co? Zalać, przejechać przez biegi, odkręcić dolewkę, dolać tyle, ile ma być. I po prostu komputer, przelecieć komputerem. Zobaczymy, co to ten komputer nam tam pokaże, jak to pokaże. Także jak mówię, zaraz Wam pokażę po prostu, gdzie jest wlew, gdzie jest zlew i być git.
No i teraz tak, bąbelki. Skrzynia fajnie wygląda jak w manualu. Tu mamy zlew, tu mamy wlew i to wszystko. Tego lepiej nie odkręcać, bo to jest studzenie nie wiem czego, bo tutaj mamy ten płyn od chłodnicy. Dosłownie lekko ino uchyliłem, żeby zobaczyć, co z tego cieknie, ale płyn od chłodnicy. No i tu się zlewa, tam się wlewa. Odpalić, żeby przeciągło przez system. Jeszcze raz zrobić dolewkę i pousuwać błędy. Zobaczymy z tym komputerem, jak to wyjdzie. Także tak to zrobimy i myślę, że będzie zajebiaszczo. I to tak, robaczki, jak jo leję olej, a więc nowy fluidzik SP-Matic 4036. Tu mamy fajną pompę. Pompę faceta. Benzyna, diesel, ogólnie wszystko, bo to jest elektromagnesóweczka. Włożona tam, gdzie ma być. Leję sobie. Tu mam zrobiony specjalny system do ściągania paliwa z baku, jak turyści sobie zalewają diesla benzyną albo benzynę dieslem. Długie, długie, długie kable grube i do akumulatora. I se tyrka ładnie pomalutku. Już wytrzesało 1,5 litra. Ma być około 4. Jak się tam zacznie przelewać, to sobie ją zgaszę tutaj ładnie. I zakręcę koreczek. Odpalę autko, przelecę przez biegi. Odkręcę koreczek. Zrobię doleweczkę. Podepniemy pod kompa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powinno być miodzio. No i zawsze jak spuszczam paliwo, jak zrobię źle, to przed samiusieńką pompką mam filterek jednorazowy zawsze. No bo takie rzeczy potrafią być w baku, a jak takie rzeczy będą w baku, to zarżnie nam pompkę. A jest bardzo droga tu na wyspie. Ale że tankujemy czyściusieńkie, czyste fluidzisko do skrzyni, no to wiemy, że tam żadnego syfu nie ma, więc zdemontowałem filterek. Idzie tylko przez samą pompkę do skrzyni.
I jest pięknie. Tylko zawsze pamiętać, żeby przepłukać. Za to przepuściłem jakąś szklaneczkę przez tą elektromagnesóweczkę, czy tam membranowa, nie wiem, jak ona dokładnie działa na 100%. W każdym bądź razie wszystko przepompuję. No i jest pięknie. Także lecimy dalej. No więc dobra, robaczki, wszystko ogarnięte. Teraz tutaj mamy tego naszego super kompa. Jak to fajnie wygląda. I teraz tak. Diagnostyka, mamy OBD, diagnostyka taka jakby trochę ręczno. Oczywiście menu polskie. No. Czekajcie, leksik tutaj jest. Dobra. Inteligentny VIN. Europa, tak, to jest Europejczyk, because ma kilometry. RX400H. Korea, pozostałe, raczej pozostałe. No i mamy nazwę, kod modelu, wszystko jest. Lecimy dalej. Zajebisty ten komputerek. Oj, robi robotę. Czekajcie. Automatyczne skanowanie. System sprawny, brak usterek. Lecimy dalej. O, układ hamulcowy, jedna usterka. Aczkolwiek nic się na blatach nie świeci. Klimatyzacja. Usterka systemu 3. Ciekawe. Nic się na blacie nie świeci. Dopiero pierwszy raz go sobie włączyłem teraz. Także zaraz zobaczymy, co tu wyskoczy. No 3 kafle za tego kompa, ale naprawdę robi robotę. Bo już Toyotą się bawiłem.
No, to ten odcinek będzie miał ze 4 godziny. Prawe lusterko, lewe lusterko, czujnik deszczu i lub wilgoci wycieraczka, reflektory przednie. Wszystko git. No i dobra. Zobaczmy raport. Moduł sterujący, dobra. Układ hamulcowy, usterka 1. Czekać. Aha, dobra. Czyli tu można zrobić od razu kasowanie, ale nie chcę kasowania, bo chcę sobie to potem zbadać. Czy wyjść? Tak. Jeszcze tu jest diagnoza jakaś. Podwozie, nadwozie, mechanizm napędowy. Moduł sterujący silnikiem, sterowanie hybrydy, tempomat, na przykład tu. Ten moduł sterujący steruje wtryskiem paliwa, zapłonem, kontrolą stuków, obrotem jałowym, prędkość obrotową silnika, funkcją autodiagnostyki i funkcją rezerwową w nadzwyczajnych okolicznościach itd. Dodatkowo kontroluje automatyczną skrzynię biegów. No ale nie będziemy teraz tego robić. Niech będzie. Cofamy się. Cofamy i teraz najpiękniejsze jest ciekawe. Zobaczmy tu. Serwis. Ciach. I teraz powietrze, paliwo, reset poduszek, odpowietrzanie ABS, adaptacja akumulatora, rozmiar felg, adaptacja sprzęgła, automatyczna skrzynia, czyszczenie filtru DPF, hamulec parkowania, system EVAP, rozrząd, reflektory, kodowanie wtrysków, zmiana języka, licznik, inspekcja oleju, olej skrzyni, programowanie foteli, programowanie koła kierownicy, Prime Fuel Pump, czyli chyba podkręcenie pompy możliwe. Tu mamy sprawdzenie trubałki, adaptacja skrzyni, adaptacja przepustnicy, usuwanie błędów ciśnienia w oponach, jeszcze szyby i drzwi. Więc zróbmy tak. Pierwsze zróbmy, gdzie ta skrzynia?
Gdzie to było? Wyżej. Tu mamy. Aha, skrzynia automatyczna. Patrzymy. Infiniti, Mazda. Aha, tu jeszcze trzeba wziąć i zrobić. Trzeba zrobić, a to może być Toyota, myślę. Trzeba zrobić aktualizację tego, zrobić z programem. Włącz zapłon. Ok. Ta funkcja jeszcze nie jest obsługiwana. No to wiemy dlaczego, bo muszę go podpiąć pod kompa, pobrać mu najnowszą aktualizację. Także nie ma z tym problemu. Dobra, lecimy niżej. Inspekcja oleju, olej skrzyni. Lancia, Yogi, Alfa, Fiat, Acura, Honda, Abarth, Land Rover. Na razie nie ma więcej pojazdów. Tak jak mówię, on jest dopiero drugi raz włączony ten komputer i trzeba wejść na stronę, pobrać jakąś coś, wgrać mu na kartę pamięci najnowszą aktualizację pojazdów i można się bawić. No. Co jeszcze mamy? Adaptacja skrzyni, zobaczmy. Yogi, Infiniti, Opel, Nissan, Volvo, Acura, Ford, GM, Land Rover, Vauxhall. Na razie tutaj nie mamy więcej pojazdów. Co dalej? Jeszcze można zrobić OBD2. Automatyczne skanowanie. Dlatego się... O. Znaleźć... Bla, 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 ok. Ok. Engine. Ciach. DTC. Test danych w czasie objętym. Onboard monitor test podzespołu elementu. Ok. To. Ok. System sprawny, brak kodów usterek. Gites. Dobra, jeszcze się nim troszeczkę pobawię. I zaraz zobaczymy, co jest grane. A więc tak, moje robaczki. Wszystko się udało, wszystko się powiodło. Naprawdę to jest masakra, żeby to opisać i zrobić. Byśmy musieli chyba z miesiąc czasu nagrywać to, ale w każdym bądź razie z Leksikiem wszystko się udało. No i jeździ. Także pozdrawiam cieplutko i do następnego, moje robaczki. Trzymajcie się.